Drodzy Państwo, 6 sierpnia odbyła się trzecia już sesja Rady Powiatu i chociaż po tych dwóch pierwszych sądziłam, że już gorzej być nie może, a przede wszystkim, że członkowie zarządu powiatu będą chcieli się w jakiś sposób zrehabilitować i że wyciągną ze swoich szuflad ustawę o samorządzie powiatowym, statut powiatowy, przeczytają te dokumenty i w końcu zaczną pracować zgodnie z przepisami prawa, nic takiego nie miało miejsca. I było tak naprawdę jeszcze gorzej. Ja w mojej ponad 26-7-letniej pracy zawodowej miałam okazję współpracować z najlepszymi samorządowcami w naszym kraju. Kreowaliśmy politykę społeczną, ale także dbałość i edukację na temat obywatelskości i idei samorządowej. I nie sądziłam, drodzy Państwo, że pod własnym nosem, tuż obok Urzędu Miejskiego w Lublińcu, w starostwie powiatowym dzieją się takie rzeczy. Przeraża mnie arogancja, buta, pewność siebie, a także taka frywolność i przyzwolenie na łamanie prawa ze strony bezpośrednio najwyższych osób w powiecie lublinieckim. Przykro, drodzy Państwo, na to patrzeć, ale takiego przyzwolenia z mojej strony na pewno na takie zachowanie nie będzie. Do tego dochodzą publiczne pieniądze i dzisiaj mam bardzo duże obawy, w jaki sposób są one wydatkowane. Bo przecież powiat lubliniecki to nie prywatna firma z dwoma prezesami, tylko publiczna, bardzo duża, rozbudowana instytucja, która niewątpliwie wymaga dzisiaj bardzo dużej, krzyżowej, wielowymiarowej kontroli. Po tym, co usłyszałam na ostatniej sesji, zaczęłabym od przetargów i od zamówień, które udzielone zostały z wolnej ręki. Na tej sesji dowiedzieliśmy się jeszcze o jednej rzeczy, bo to, że zarząd powiatu nie szanuje osób, które mają swoje własne zdanie i które przestrzegają litery prawa, to już wiedzieliśmy, ale że w taki, a nie inny sposób potraktują swoją własną radną, która została tą radną z ramienia Porozumienia Ziemi Lublinieckiej, czyli Komitetu Wyborczego Starosty Lublinieckiego, to było dla nas wielkim zaskoczeniem.
Pani Anita Naczyńska na pierwszej sesji została wybrana przewodniczącą Rady.
Nie wiem, jak będzie długo pełniła jeszcze tę funkcję. Obserwując to, co się dzieje, zakładam, że zmiana będzie szybka, nad czym osobiście ubolewam. Panu staroście natomiast życzę, żeby miał taką chwilę refleksji, ponieważ jeżeli w taki sposób i w takim tempie będzie tracił radnych, ponieważ zakładam, że w tym gremium jest wiele przyzwoitych i uczciwych osób, to marnie widzę całą jego przyszłość. W kolejnych dniach, może tygodniach, postaram się Państwu przygotować kilka odcinków z sesji wycięte, tak żebyście Państwo poczuli klimat tego, jak działa powiat lubliniecki i z jakimi problemami dzisiaj my, radni powiatowi, się zmagamy.
A proszę mi wierzyć, nie są to błahe sprawy. I pewnie temat ten będzie wielokrotnie dyskutowany w przyszłości.